Mili Państwo, uroczyście obchodzimy dziś wraz z całą postępową ludzkością Międzynarodowy Dzień Dojeżdżania Rowerem do Pracy zimą. Zaletą takiej jazdy jest to, że w korkach poruszamy się szybciej niż samochody, a o wadach mogliby się wypowiedzieć starsi państwo, którzy pracują w sąsiedniej wsi, są wykluczeni komunikacyjnie, a ich rower liczy sobie nie mniej niż lat 20. Prasa, Dziennik Poznański z roku 1924 poleca szanownej publiczności film pod tytułem Gdy w kominku wygasł żar, w którym dusza słowiańska wyśpiewuje cały swój smętek. Scenariusz oparty na podkładzie uczuciowym przewija się przez całą akcję o wysoce dramatycznym napięciu, niezwykle barwną wstęgą. Temat zaczerpnięty z powieści tej samej nazwy uwypukla dzieje duszy ludzkiej bolejącej nad utratą ukochanej istoty, który to ból ukoić nie jest w stanie nawet widok osoby łudząco podobnej do przedwcześnie zgasłej. Film ten demonstrowany w Teatrze Pałacowym od poniedziałku przy szczelnie wypełnionej widowni pozostaje na ekranie do niedzieli włącznie. Ach czemuż, ach czemuż dzisiaj nie kręcą takich filmów tylko w kółko szybcy i wściekli, wściekli i szybcy. Historia dziś z regionów meteorologii, bowiem to 11 lutego w 1878 roku w Wielkiej Brytanii opublikowano pierwszy na świecie raport pogodowy z dłuższą perspektywą czasową. Przewidywał on bowiem pogodę na następnych aż 7 dni. W tym 1878 roku brytyjskie Biuro Meteorologiczne pracowało już od ćwierć wieku, ale ostrzegało tylko przed gwałtownym, nadciągającym pogorszeniem pogody, które zresztą i tak wszyscy widzieli. Zatrudniało głównie byłych oficerów marynarki, którzy wyczuleni byli na symptomy zmian w pogodzie. W 1861 roku, dla przykładu, po raz pierwszy pojawiły się ostrzeżenia przed nadciągającą wichurą, podawane przez całą sieć stacji przybrzeżnych, które wyposażone już były w cudowny wynalazek tamtych lat, mianowicie w telegraf, przy pomocy którego przekazywały dane. A w konsekwencji tego 11 lutego 1878 roku pokuszono się o przewidywanie pogody na następny tydzień, a w rok później nastąpiła już taka rewolucja, że te przewidywania pogodowe trafiły nawet do gazet. A dzisiaj to już cała dostępna nam technika, łącznie z satelitami kosmicznymi, pracuje na naszą wiedzę, którą i tak lubimy potwierdzać zerknięciem na termometr za oknem, tak na wszelki wypadek, bo satelita może się przecież pomylić, ale termometr nigdy, no prawie nigdy, o czym zapewnia zawodowy meteopata Wiesław Kot.